Kto trzyma sól na stole? To nie PRL. Jaka sól na stole? Żaden sól na stole. Kto sól trzyma na stole? W ogóle kto ma solniczkę i pieprzniczkę w tych czasach? Jak już masz sól, to masz w czymś takim, jak już, że wiesz, wykręcasz. Kto ma sól na stole? To masz w takich tych barach mlecznych sól na stole. Już nikt soli na stole nie ma. Na jakiej solniczce na stole? To przestańcie trzymać tą sól, bo wy kurwa wszyscy zawału dostaniecie i wam ciśnienie podskoczy. Po co wam ta sól na stole? Ile wy tej soli? Wszędzie jest już żarczy sól. Nie dodawajcie tej soli do wszystkiego. Schowaj tą sól. Po chuj ta sól na stole jest. Co ci ciągle idziesz żreć coś do stołu, że musisz sól tam mieć? Czemu nie masz schowanej tej soli w szafce czy coś? Tylko na stole stoi. Na stole, mój drogi, to powinny ładnie kwiatki stać i tyle, a nie jakaś sól na stole. Kto sól na stole stawia? No dobra, ale to biorę sobie szafki, biorę sobie pudełko i sobie trochę zrobię, albo na przykład biorę sobie to i daję sobie sól na jajecznicę, tylko że sobie jajecznicę robię kurwa na palniku, a nie tam na stole. Zresztą sól się dodaje w trakcie, jak robisz, a nie posypuje z góry jajecznicę. Nawet mnie nie załamuj, że ty gotową jajecznicę solisz dopiero z góry. Wiesz co, nie odpowiadaj, bo ja zawału dostanę. Nie odpowiadaj mi na to pytanie, proszę cię, bo ja zawału dostanę, że ty jajecznicę solisz, jak ona już jest gotowa. Chłopcu jajecznicę gotuje. Boże, soli. No gdzie? No to masz tylko z góry, o to chodzi, żeby w jajecznicy była ta sól. Ona ma być w jajecznicy, a nie posypana z góry. To tak samo, jakbyś gotował ziemniaki i posolił gotujących się ziemniaków, tylko ugotowane ziemniaki posypał z góry solą. Jezus Maria, ile ty masz lat? Przyznaj się. Ile ty masz lat? To tak samo się robi z jajecznicą. Czepiesz jaja i do tych wyczepanych jajek dajesz sól, dajesz pieprz i wylewasz na patelnię. I masz w jajecznicy smak tej soli, posolone dobrze jajka, a nie kurwa z góry. No jak? Z góry to sobie możesz popcorn posypać solą. No mnie zdenerwowaliście teraz normalnie. Ja was już muszę nauczyć, bo ja nie wiem. Nie umiesz, Freddy, nie. Nie. Sól to się daje do dania w trakcie, jak się przygotowuje, a nie soli z góry. Z góry to sobie możesz posolić pomidora. Bierzesz pomidora, kroisz na kanapkę i wtedy se solisz. To wtedy tak, nie masz jak inaczej tego zrobić, to prawda. Ale jak robisz jajecznicę, to tak się nie robi. No jak różnica, jaka Knoppers? To ja ci zrobię kiedyś jajecznicę posypaną z góry i jajecznicę taką. Po pierwsze, to masz ją w tym jednym miejscu jajecznicę, więc musiałbyś ją całą kurwa popierdolić na tym talerzu, żeby wymieszać. I nie smakuje tak samo, jak masz z góry posypaną, bo ona nie jest w tych jajkach, tylko na nich zupełnie inaczej smakuje to. Przestań dodawać w takim razie sól do ziemniaków, jak go gotujesz i zacznij sobie posypywać solą, jak na talerzu dopiero leżą gotowane. I powiedz mi, czy jest różnica, dobra? Mam challenge dla Ciebie, Knoppers, i wtedy pogadamy.
Okej? Zacznijcie tak robić i wtedy zrozumiesz, jaka jest różnica. Nie, ja nie będę wpisywać larwa, bo wiem, jak smakuje jajecznica, która jest posolona z góry i wiem, jak smakuje jajecznica, którą się soli w trakcie, jak się robi. I jajecznica posolona z góry smakuje jak gówno. Więc ja nie będę czytać, co eksperci piszą na czacie. Ja robię dzień w dzień jajecznicę robimy, od lat, dzień w dzień. I ja wiem, jak jajecznica smakuje posolona z góry, a jak kiedy dasz ją do jajek. Nie polecam sypać z góry, to tak jakbyś ziemniaki posolił z góry.
Jest jakieś takie ogólne powiedzenie, nie wiem, w sensie ja tego nie czuję, ale ogólnie tak jest, że ludzie mówią, czy tam jacyś specjaliści właśnie, że nie powinno się solić jajecznicy tak jak my to robimy, ponieważ wtedy zatraca się smak jajek.
Mhm. Pozdrawiam ich.
Bo ta sól wyciąga ten smak jakby podczas tego smażenia i tak dalej, że to nie ma sensu solić jajka w trakcie smażenia, gotowania, tylko dopiero po.
To chyba nie wiedzą, jak jajecznica smakuje posolona w takim razie, jak my solimy.
No i właśnie oni uważają, że powinno się robić tak, to uwaga, że jak masz jajecznicę, nie?
To niech robią.
Już usmażoną na patelni, wtedy przekładasz ją do miski, tam solisz i mieszasz ją najpierw tak.
Mhm. No to oni tak nie robią na pewno. Ale nawet gdyby, to jest zupełnie inny smak jajecznicy.
A ty? No bo właśnie mówię, prawdziwy.
Zresztą ja się założę na 100%, że to jak ty solisz tą jajecznicę, to już na talerzyku położone na stole i ty sobie ją tak solisz z góry i jesz.
A czy no pewnie mało kto to najpierw do miski daje i ten.
Nie gotuję ziemniaków, bo zawsze przychodzę na gotowe. Kurwa, no księciunio, na gotowe przychodzi księciunio. Knopers, ile ty masz lat? Zacznij kurwa gotować ziemniaki, bo się wyprowadzisz i nic nie będziesz umiał. Chłopie, ty nic nie będziesz umiał, jak się wyprowadzisz. Ty weź już w końcu powiedz, żeby cię nauczyli się, zacznij sam ziemniaki gotować. No nie, no bo tak, jeżeli ktoś nigdy nie gotował ziemniaków, przykładowo, nie? Tam weźmy te ziemniaki pod lupę, to może nie wiedzieć, ile posolić tą wodę i w ogóle, że ją posolić trzeba, to zacznijmy od tego. I to nie tak, że jest głupi, nie wie, tylko że po prostu nie pomyśli, bo nigdy nie solił, to nie pomyśli o tym, że w sumie trzeba posolić. Bo jak tylko jadł, a nigdy nie robił, to nie wie, że posolić.